Witajcie, z tej strony Marek Wąsowski. Jestem architektem w sekcji DevOps w Centrum Systemów Informacyjnych Ochrony Zdrowia. Od wielu lat jestem zwolennikiem otwartego oprogramowania oraz metodyki DevOps. Już dziś chciałbym zaprosić Was do bezpłatnego udziału w targach IT Career Summit, podczas których opowiem o transformacji we zdrowiu. Czy własne zespoły deweloperskie to dobra alternatywa dla dostawców zewnętrznych? Jak najbardziej. Opowiem o tym, jak realizujemy to podejście w ogólnopolskich projektach CSIOZ w obszarze ochrony zdrowia. Oprócz ciekawych wystąpień eksperckich czeka na Was strefa 3D, spotkania z kluczowymi pracodawcami branży IT, a także szansa na znalezienie lepszej lub tej wymarzonej pracy. Chcecie dowiedzieć się więcej? Zapraszam serdecznie. Spotkajmy się 26 września na Stadionie Legii w Warszawie. Udział jest bezpłatny, jednak liczba miejsc mocno ograniczona. Dlatego nie czekajcie i już dziś zarejestrujcie się na www.itcareersummit.pl. Do zobaczenia.